Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przedstawię TBR, czyli książki do czytania, do przeczytania w zasadzie, na miesiąc marzec. Przygotowałam sobie w spisku swoim, w swoim notatniczku 5 książek, które na pewno chciałabym przeczytać, natomiast nie wiem, jak to wyjdzie, bo na luty sobie też ustawiłam dużo, a w zasadzie nie wyszło nic z tego, co chciałam. No ale pierwsza książka już zacznijmy. Są to baśnie Iwana Krylowa, czyli baśnie, które ukazują nam poprzez zwierzęta, które mają jakby cechy ludzkie, te właśnie słabości i wady ludzkiego charakteru. A także bardzo ciekawe. Podobne baśnie chyba albo wydaje mi się, że Krasiński pisał w Polsce. I właśnie dużo jest podobnych, z tego co ja pamiętam, z polskich bajek, bo dawno ich nie czytałam, czytałam je w szkole. Natomiast tutaj już zaczęłam czytać, jestem na 40. stronie, natomiast ja czytam to w oryginale i bardzo ciężko mi idzie, ponieważ jest to język taki starorosyjski w zasadzie. No i <laughs> ciężko mi się przebić czasem przez tą barierę językową. Natomiast słownik dużo mi pomaga. No ale nie wyszło mi przeczytać tej książki właśnie w styczniu, mamy luty, czyli w lutym, więc przeczytam ją w marcu. Mam taką naprawdę wielką nadzieję, że mi się uda przeczytać. Kolejnej książki nie mam fizycznie, mam ją na czytniku. Natomiast jest to książka chyba tegoroczna premiera. Z tej strony Sam, też ją zaczęłam czytać. Natomiast ta droga Cormaca McCarthy'ego, którą czytałam w lutym, nie ułatwiła mi zadania. Więc mamy tutaj historię Julii, która bardzo przeżywa utratę swojego ukochanego Sama i ona nie może sobie poradzić jakby z tą stratą. Postanawia do niego zadzwonić. No i tutaj odzywa się już do niej jakby, w sensie ona chce zadzwonić do poczty głosowej, żeby się dowiedzieć, jakby, żeby usłyszeć jego głos. O tak. No ale okazuje się, że się nie dodzwania na pocztę głosową, ale jakimś dziwnym trafem dodzwania się właśnie do tego Sama. No i oni zaczynają rozmawiać, natomiast ona nie wie, czy to jej się przewiduje, czy to się dzieje naprawdę, czy ten Sam tak naprawdę z nią rozmawia, czy to jednak jest jej przywidzenie. No i ona tak widzi, że rodzina Sama jest w rozpaczy i tak z jednej strony chciałaby im powiedzieć o tym właśnie, że ona ma kontakt z tym Samem, ale z drugiej strony ona się w nim na nowo zakochuje i nie chce się z nim rozstawać, nie chce się dzielić nim z nikim. No ale jeszcze nie doszłam do momentu, w którym to się wszystko wyjaśnia. Ja tam zaczęłam dopiero to czytać, więc podejrzewam, że jestem na jakiejś 30-40 stronie, więc to jest początek. Ale bardzo wzruszająca książka. Troszkę przepłakałam już, ale myślę, że im dalej będzie, tym będzie ciekawiej. No zobaczymy. Więc trzecia książka, i to jest już klasyk, bo w tym roku postanowiłam czytać więcej klasyków, więcej takiej poważnej literatury. No i sięgam po Ogniem i Mieczem. Ja mam takie przepiękne wydanie w ogóle w dwóch tomach, ale jest tutaj bez obwoluty takie piękne, no i ma takie złote brzegi. Bardzo mnie urzekło i jak tylko zobaczyłam je w sklepie na wyprzedaży w zasadzie, to stwierdziłam, że nie mam w domu na półce, chociaż pewnie mam gdzieś, ale o tym nie wiem. Nie mam w domu, a chętnie przeczytam, ponieważ właśnie to postanowienie mam, że w tym roku czytam więcej klasyków. Na pewno wiele osób już tą książkę przeczytało. Natomiast ona była, z tego co wiem, pisana ku pokrzepieniu serc ludzkich, Polaków. Natomiast obecnie jest chyba uznawana jako romans historyczny, w którym ukazane są, jak to powiedzieć, w którym ukazane są polityczne stosunki, stosunki polityczne pomiędzy Polską a Ukrainą. W zasadzie aktualny temat, bo obecnie też mamy z tym do czynienia. No i jestem po prostu ciekawa, czy uda mi się to przeczytać, ten utwór. Mam właśnie jakby podzielone na dwa tomy. No i zobaczymy, czy mi się uda. Mam nadzieję, że mi się uda. Czcionka jest troszkę mała, ale przyjemnie się czyta, więc właśnie to jest też mój plan na marzec. Z kolejnych książek chcę na pewno przesłuchać audiobook, który czytałam już w styczniu, czyli trzecią część, ostatnią już z Słowiańskich Strachów, czyli właśnie antologii z antologii opowiadań o mitologii słowiańskiej. Bardzo mroczne, mi się bardzo podobają. Jest taki fajny klimat właśnie w tym audiobooku. Nie wiem, czy jest gdzieś papierowa wersja tego. Ja znalazłam to właśnie na Legimi i stwierdziłam, że lubię takie tematy mitologiczne i chciałabym się z nimi zapoznać. Kolejna taka książka, z którą chciałabym dokończyć, też słucham ją w audiobooku właśnie. No i jest to Zamok Brody, po rosyjsku ją słucham, nie znalazłam tłumaczenia polskiego. Natomiast po angielsku to się nazywa Hatter's Castle. Nie wiem, czy to przemówię po angielsku, <laughs> natomiast tak. Autorem tej książki jest Archibald Cronin. O czym mogę tam powiedzieć? Historia opowiada nam, jest to historia sprzedawcy kapeluszy bodajże. Nazywa się ten pan James Brodie. No i on jest bardzo brutalny w stosunku co do swojej rodziny i jest takim narcyzem, który kocha tylko siebie. No i tak naprawdę ta cała sytuacja, to jego postępowanie, to jak on się zachowuje, tak naprawdę rozwala tą rodzinę, którą ma. Mogę przytoczyć na przykład początek książki, bo myślę, że takie pierwsze 30 stron to może jeszcze nie być spoiler. Natomiast mamy tam na przykład scenę ze śniadania, gdzie wszyscy czekają, aż pan James zejdzie właśnie do jadalni i co tam <laughs> powiedzieć o tym, tak żeby to dobrze wybrzmiało. No wszyscy czekają. Mamy tam babkę, czyli matkę pana Jamesa, żonę, no i dzieci. I wszyscy czekają. Pan domu ma na talerzu wszystko, co potrzeba, natomiast na przykład rodzina ma tylko sam suchy chleb, ponieważ już nie starczyło, jakby on nie pomyślał o tym, żeby też rodzinę zaopatrzyć w jakieś inne produkty, jakieś mięso, jajka, cokolwiek. No i jeżeli ma dobry humor pan James, pan Brodie, to wtedy jego matka może liczyć na to, że dostanie jakieś tam resztki z tego na przykład jego mięsa, z tego jajka. Bardzo ciężki charakter ma pan domu, nasz główny bohater. No i na początku było mi ciężko czytać, natomiast im dalej jestem w tej książce, tym bardziej jestem zaciekawiona, ponieważ na przykład syn wyjeżdża do Indii, córka pana Brodiego ma narzeczonego, z którym bez ślubu się spotyka. To są lata właśnie takie, gdzie z przyzwoitkami powinny się dziewczęta właśnie w towarzystwie chłopców znajdować. Ona tego nie robi, posuwa się trochę dalej niż powinna, więc mamy tutaj właśnie bardzo dużo postaci przedstawionych. No i te postacie właśnie mają barwne charaktery wszystkie. Jestem ciekawa, jak ta książka się skończy, także jeżeli tylko skończę ją czytać, ponieważ audiobook trwa chyba 25 godzin. Ja dopiero jestem na 10. rozdziale z 50 bodajże 9, więc <laughs> mogę uznać, że jestem na samym początku. Jak tylko skończę, to dam Wam znać, czy podobała mi się ta książka i co tam się dalej działo z naszą rodziną Brody. W zasadzie z tych książek, co wypisałam, to tyle. Mam nadzieję, że coś jeszcze pojawi się w moim marcowym czytaniu i że ruszę trochę z kopyta bardziej, ponieważ chyba w lutym przeczytałam tylko dwie, trzy książki. Dwie na pewno. Dwie na pewno. Co do kolejnych nie pamiętam. No ale takie życie czytelnika. Czasem się czyta więcej, czasem mniej. Mam nadzieję, że teraz już będzie tylko więcej niż mniej. Także bardzo dziękuję za obejrzenie ze mną tego TBR-u. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. A propos, jeżeli książka nie pojawiła się tutaj w kadrze, to wstawię tutaj okładkę, żebyście wiedzieli, o jakiej książce mówię. Także dzięki jeszcze raz za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!